Witamy bardzo serdecznie. Ja nazywam się Dagmara Rybicka, reprezentuję Fundację Sport na Zdrowie. Jest ze mną Joanna Małaczyńska-Rentfleisch, dyrektor Fundacji Sport na Zdrowie. Witamy Państwa.
Dzień dobry.
Asiu, powiedz mi proszę, z czym będzie budowany z inicjatywy Fundacji Sport na Zdrowie Sopocki Port Zdrowia? To ogromna inwestycja, która się w tej chwili dzieje. Co to takiego? Opowiedz nam proszę.
Sopocki Port Zdrowia to taka bezpieczna przystań dla dzieci chorujących na choroby cywilizacyjne, między innymi astma, atopowe zapalenie skóry, otyłość, wady postawy, autyzm. I będzie to miejsce, w którym będzie, będą prowadzone, będzie prowadzona rehabilitacja w basenach solankowych, tutaj w naszej naturalnej sopockiej solance. Będzie, będą przeprowadzone rehabilitacje w, sol-, w całym zapleczu rehabilitacyjnym oraz będą prowadzone proj-, nie, bo mikrofon nam starczy. Tak? To chodź razem siadamy. Oraz będą przeprowadzane programy edukacyjne dla rodzin dotkniętych chorobami cywilizacyjnymi.
Przybliż nam jeszcze, poproszę, ofertę. Co będzie w Sopockim Porcie Zdrowia, bo mm, będzie to pierwszy taki ośrodek, który powstanie w Polsce. To jest, proszę Państwa, naprawdę ogromna inwestycja i przede wszystkim bardzo przydatna inwestycja. Więc chciałabym, żebyś podzieliła się z nami, co takiego będziecie w stanie zaoferować, w czym będziecie w stanie pomóc w Sopockim Porcie Zdrowia.
W Sopockim Porcie Zdrowia przede wszystkim nauczymy rodziców, w jaki sposób zarządzać chorobą dzieci. Łączymy, jako fundacja działająca już od dziesięciu lat, cały czas łączymy edukację, rehabilitację oraz profilaktykę i tym, tym będziemy się zajmować tylko w dużo szerszej skali. Będziemy przyjmować około dwa i pół tysiąca dzieci miesięcznie w ramach programów rehabilitacji na basenie solankowym, rehabilitacji i diagnostyce chorób płuc. Będzie tężnia solankowa, gdzie będzie można zażyć zabiegów talasoterapii, jakże ważnych przy chorobach górnego układu oddechowego, oraz będziemy kontynuować programy edukacyjne, takie jak Szkoła Astmy czy Atopii, którą współprowadzimy razem ze Szpitalem Dziecięcym Polanki w Gdańsku.
Na czym polega fenomen solanki? Bo będziecie mieć też w Sopockim Porcie Zdrowia bieżnie solankowe. Brzmi, brzmi niesamowicie. Jestem ciekawa, w czym taka bieżnia pomaga. Czy ona się w ogóle jakoś różni od takiej bieżni, którą my kojarzymy na przykład z siłowni?
Czy no, przede wszystkim jest to rehabilitacja w wodzie, czyli jest to bieżnia wodna, gdzie będzie można aktywności, zażywać aktywności w wodzie solankowej. Solanka jest rewelacyjna w przypadku terapii chorób skóry, w, w przypadku terapii chorób górnych dróg oddechowych, wszystkich chorób układu mięśniowego. I a tężnia, przepraszam, nie tężnia, tylko bieżnia wodna, będzie to nasz projekt badawczy, który, dzięki któremu mamy nadzieję uzyskać efekty takie, że dzieciaki będą po prostu bardziej aktywizowały swój układ napięcia, układ mięśniowy w wodzie i będą w stanie robić więcej w wodzie niż na lądzie.
Oglądając wizualizację Sopockiego Portu Zdrowia, ośrodek zapowiada się spektakularnie. Jestem ciekawa, czy macie już jakiś pomysł na to, bo macie przecież doskonały zespół w fundacji, jeżeli chodzi o specjalistów, którzy w tej chwili współpracują dzie- z dziećmi. To są doświadczeni fachowcy i osoby, które, które bardzo często są autorytetami podczas różnych konferencji, prelekcji. Współpracujecie też, tak jak wspomniałaś, ze szpitalem. Jak sobie wyobrażacie codzienne funkcjonowanie? Czy tym samym zespół się powiększy, czy będziecie w tym samym składzie? Jakie są plany na sam początek?
Zespół na pewno się powiększy z uwagi na to, że tak jak mówiłam wcześniej, będziemy rehabilitować około dwa i pół tysiąca dzieci miesięcznie, siedem dni w tygodniu, wobec czego jest to duże wyzwanie. Będziemy poszerzać bazę fizjoterapeutów, z którymi współpracujemy. W tej chwili już współpracujemy z bardzo doświadczonymi fizjoterapeutami, będzie ich na pewno dużo więcej, rehabilitanci plus bardzo małe zaplecze administracyjne.
Sopocki Port Zdrowia jest waszym wielkim marzeniem, twoim i pani prezes Ewy Lewandowskiej. Witamy Ewę, jest też dzisiaj z nami. To jest taka troszeczkę, muszę państwu przybliżyć, fantastyczna historia. Ja wiele lat temu poznałam dziewczyny i one już wtedy widziały Sopocki Port Zdrowia. Jest bardzo inspirujące marzenie, w którym my możemy mieć udział, bo z uwagi na sytuację, która się wydarzyła, czyli pandemia, wojna w Ukrainie i niestety rosnąca inflacja, w tej chwili brakuje odrobiny środków finansowych, abyście spięły montaż finansowy, tak? Jak to wygląda na dzień dzisiejszy?
No, montaż finansowy był spięty do niedawna. W tej chwili brakuje na piętnaście potrzebnych milionów, mamy trzynaście, brakuje nam dwóch i właśnie dlatego jest zorganizowana zrzutka i zbiórka, do której bardzo Państwa serdecznie zachęcamy, dlatego że możemy razem dopłynąć na tej fali dobra naszej do, do, do Sopockiego Portu Zdrowia i po prostu pomóc dzieciakom w rehabilitacji, w dochodzeniu do zdrowia, pomóc w Ułatwić dostęp do rehabilitacji, bo to jest dużym problemem, opierając się na, również na tych dobrach naturalnych, które mamy w Sopocie, czyli klimacie i solance.
Powiedziałaś ułatwić dostęp do rehabilitacji, bo ja myślę, że pewnie podobnie jak ja Państwo spotkali się z niemożnością dostania na rehabilitację. Ja też jestem mamą, wiem, jakie to trudne, jak bardzo nam rodzicom zależy na tym, żeby nasze dzieci miały jak najszybszy dostęp do specjalistów. Powiedz mi, czy to będzie płatna rehabilitacja, bezpłatna? Jaki w ogóle macie na to pomysł? Jak będziecie pomagać?
To będzie rehabilitacja bezpłatna, oparta na finansowaniu z podmiotów różnych, zarówno ze środków samorządowych, ze środków publicznych, z grantów międzynarodowych. I no tak, przede wszystkim zależy nam na tym, żeby był jak najkrótszy dostęp, oczeki- okres oczekiwania, żeby jak najszybciej dzieciaki mogły korzystać z rehabilitacji w, zarówno w solance, jak i rehabilitacji stacjonarnej.
Oprócz chorób cywilizacyjnych zajmujecie się, pomagacie też dzieciom, które mają problemy neurologiczne. Popraw mnie, jeśli się mylę. Rehabilitacja w ich przypadku, brak dostępu do rehabilitacji to potworny regres, prawda?
Tak, to jest, czy, czy może ograniczony dostęp, nie powiedziałabym, że zupełny brak, tylko ograniczony dostęp. My widzimy, że dzięki rehabilitacji w, w basenach, którą w tej chwili prowadzimy, dzieciaki, no, ich choroba, czy, czy ta pomoc nasza w rehabilitacji jest świetna, bo dzieciaki robią bardzo duże postępy, bo gdzieś tam uwalniają ten potencjał, którego nie potrafią uwolnić, czy nie mogą uwolnić na lądzie. Wobec czego no, jesteśmy przekonani, że, że ten ośrodek, który powstanie, w którego jeszcze raz powiem, budowy możecie Państwo mieć wkład, pomoże rodzinom oraz dzieciakom dotkniętych chorobami cywilizacyjnymi, również neurologicznymi.
Przyznaję, że bardzo na to liczymy, że korzystając z okazji, że Państwo tu dzisiaj jesteście, my tu dzisiaj jesteśmy naszym mocnym fundacyjnym składem, zdecydujecie się Państwo powierzyć chociaż jedną złotówkę, która wesprze budowę Sopockiego Portu Zdrowia, bo tych pieniędzy brakuje niewiele. Jesteśmy już prawie w przededniu wbicia pierwszej łopaty, ale musimy Państwa poprosić o pomoc, bo bez Państwa wkładu, bez zaangażowania, bez informacji, mówienia znajomym o naszej zrzutce, o tym, co robimy, po prostu się nie uda. Niestety, takie czasy. Ale Asiu, jakimi metodami pracujecie? Bo to też jest taka dosyć, myślę, interesująca historia, że to metoda Halliwick, tak?
Tak, my, my prowadzimy zarówno rehabilitację metodą Halliwicka w basenie solankowym, jak i prowadzimy rehabilitację ogólną.
Gdzie rehabilitujemy dzieci poprzez zabawę. Naszym celem jest to, żeby dzieci, żeby rehabilitacja nie kojarzyła się z nudnymi, w cudzysłowie, ćwiczeniami, tylko żeby, żeby dzieci były ca- cały czas aktywne, żeby przeprowadzały różnego rodzaju zabawy, gdzie każda z tych zabaw niesie za sobą jakieś ćwiczenie rehabilitacyjne. I również dla dzieci z większymi niepełnosprawnościami prowadzimy rehabilitację metodą Hallita, gdzie dzieciaki uwalniają swój potencjał w wodzie, swój potencjał mięśniowy.
Jakie choroby, w jakich, z jakimi chorobami najczęściej w tej chwili zgłaszają się do Was rodziny? Co jest największą bolączką sopockich, myślę, trójmiejskich rodzin i zakładam, że pewnie tak samo jest w przypadku po prostu całego kraju, bo, bo będziecie pomagać dzieciom też z całej Polski, tak? Dobrze rozumiem?
Tak, jak najbardziej będziemy organizować turnusy rehabilitacyjne. My w tej chwili takie te największe słupki, które, z którymi się um, mamy do czynienia, czyli największe, najczęstsze choroby, to jest atopowe zapalenie skóry, to jest astma, to, to, są, to jest autyzm i wiele, wiele innych.
Właśnie, jedenastego października robicie kolejną szkołę atopii. To fantastyczna inicjatywa, mam nadzieję, że Państwo już mieli okazję o niej usłyszeć. Myślę, że to jest jedyna taka rzecz, która dzieje się tutaj na terenie Pomorza. O, okazuje się, że na terenie Polski. Asiu, powiesz nam, na czym polega szkoła atopii i bo w jaki sposób została zainicjowana, bo to też jest w pewien sposób bardzo, bardzo dla ciebie osobiste, prawda?
Szkoła atopii została zainicjowana już chyba piętnaście lat temu w Szpitalu Dziecięcym Polanki w, w Gdańsku przez alergologa Teresę Mełaczyńską. W tej chwili działamy, prowadzimy Szkołę Atopii imienia doktor Teresy Mełaczyńskiej, tak jak wspomniałam wcześniej, około szesnastu lat. Spotkania są zazwyczaj raz w kwartale. I na każde spotkanie przybywa około dwudziestu rodzin, które mogą, czy rodzin, czy opiekunów, nauczycieli, babci, dziadków, rodziców, takich, którzy mogą usłyszeć o tym, co to jest atopowe zapalenie skóry. Są tam wykłady zarówno prowadzone przez lekarzy, jak i przez specjalistów ze Szpitala Polanki, takim pokazujących praktycznie, w jaki sposób, w jaki sposób używać emolientów, mokrych opatrunków, pielęgnacji i tak dalej. Prowadzimy również informacje, czy przekazujemy również informacje dotyczące tego, w jaki sposób podchodzić do wybrania pasji, zawodu i, i po prostu jak żyć na co dzień i jak okiełznać atopowe zapalenie skóry, czy starać się okiełznać.
My chyba zapomniałyśmy wytłumaczyć naszą nazwę, bo dlaczego sport na zdrowie? To może brzmieć troszeczkę w kontekście chorób, o których opowiadałaś, o dzieci, które potrzebują pomocy, to tak może odrobinę brzmieć przewrotnie. Sport na zdrowie, faktycznie sport leczy?
Tak, jak najbardziej. My, naszą ideą i misją jest pokazanie, że do każdej jednostki chorobowej możemy dopasować jakiś sport, jakąś aktywność sportową i sport rzeczywiście pomaga w terapii i, i te, w tym elemencie zarządzania chorobą sport jest bardzo ważny. Terapia jest ważna, rehabilitacja jest ważna, ale sport daje zarówno pewność siebie, jak i sprawność i pokazuje to, że rzeczywiście jest bardzo istotny w, w tym etapie zdrowienia czy etapie zarządzania chorobą. My organizujemy sekcje sportowe dla dzieci z orzeczoną niepełnosprawnością, gdzie widzimy, że dzieciaki pływają na supach, na żaglówkach, na windsurfingu. Takie dzieci, które na początku nie miały żadnego kontaktu z tymi sprzętami i otwierają rozpłas-, swoje skrzydła i pokazują, co tak naprawdę mogą.
Czyli fantastyczne rzeczy. Co przygotowaliście, przygotowałyśmy dziś, tym chyba warto się pochwalić, z okazji Sopockiego Dnia Kurortu. Co mamy i dlaczego zapraszamy właśnie teraz wszystkich Państwa do naszego stoiska Fundacji Sport na Zdrowie? To poproszę.
Na naszym stoisku można zobaczyć wizualizację tego, co robimy. Można przeprowadzić badanie spirometryczne oraz wziąć udział w loterii, gdzie każdy los wygrywa, a, a, a drobna cegiełka przyczyni się do tego, żeby powstał nasz port zdrowia, żebyśmy wspólnie do niego dopłynęli.
Szanowni Państwo, spirometria, którą, na którą dziś zaprasza Fundacja Sport na Zdrowie, to nie lada gratka, bo pewnie ktokolwiek próbował się z Państwa zapisać na takie badanie, no musiał troszeczkę poczekać. Dzisiaj u nas się to wydarzy od razu. Natomiast co jest bardzo ważne i myślę, że też jest kluczowe dla Państwa, spirometria będzie też dostępna w Sopockim Porcie Zdrowia. To przede wszystkim jest badanie, które pozwala na precyzyjną diagnostykę, jeżeli chodzi o choroby płuc, więc czasy są jakie są, także my nie możemy tego bagatelizować, a każdy najmniejszy symptom powinien być od razu przebadany. Ale wróćmy jeszcze do Sopockiego Portu Zdrowia. Trwa zrzutka. Zrzutkę znajdziecie Państwo w internecie. Wystarczy wpisać budowa Sopockiego Portu Zdrowia.
Wpłacić tą przysłowiową jedną złotówkę i pomóc nam, tak jak powiedziała Asia, dopłynąć na fali dobra. Wszystko w Państwa rękach. My dokładamy wszelkich starań, żeby jak najszybciej wbić łopaty i teraz to najważniejsze chyba, czym możemy się pochwalić, jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, już w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku będziemy witać pierwszych małych pacjentów. Asiu, serdecznie dziękuję Ci za rozmowę. Szanowni Państwo, zapraszamy do stoiska Fundacji Sport na Zdrowie i wspieramy Sopocki Port Zdrowia. Dziękujemy.
Dziękuję.